Dzień dobry Państwu, mówi Marta Markowska, a naszym dzisiejszym gościem jest pan Andrzej Sadowski, założyciel Centrum imienia Adama Smitha. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Zaczniemy od y, przedstawienia Państwu, o czym będziemy rozmawiać, w dużym skrócie, żeby wiedzieli Państwo, czego się spodziewać.
No, mogą się Państwo spodziewać, że w życiu są pewne stałe rzeczy, stałe elementy, tak, że Rosja jest cały czas dla nas zagrożeniem, jak to było od wieków, że wolność i prawda są wartościami, o które warto się bić i warto je cenić, póki je mamy, bo jak je utracimy, to jakość naszego życia może się jednak zasadniczo zmienić. I to, że niestety od nas w dużej mierze i naszego zaangażowania zależy, czy w Polsce będzie lepiej, a nie gorzej.
Myślę, że jest to celna uwaga, dlatego warto posłuchać, o czym rozmawialiśmy, do czego serdecznie Państwa zachęcam.